Granie na smartfonie. Temat ciekawy, ale temat też w jakimś stopniu zmarginalizowany i jest ku temu kilka powodów. Utarło się przykładowo, że gry mobilne to banalne zabijacze czasu, których trudność kończy się tam, gdzie zaczyna się kolejny poziom układania owocków albo diamencików w trójki. Poza tym podejście do gier mobilnych mocno zakrzywiły pozycję z Dalekiego Wschodu. Miałem swego czasu wątpliwą przyjemność masowo ogrywać takie gry, na przykład M M O. Tam pojawił się autoplay, nuda, powtarzalność. No i jest jeszcze ten ostateczny argument, że to służy do dzwonienia, a nie do grania. Chociaż mam wrażenie, że osoby, które tak mówią, przeważnie i tak jedno albo dwie gry mobilne mają na swoim smartfonie zainstalowane. Były jednak czasy, gdzie granie na telefonie sprawiało sporo przyjemności i mówię tutaj celowo o telefonie, ponieważ wówczas, dajmy na to w gazetkach, można było wysłać es em es a, a później dostawaliśmy jakąś mobilną adaptację albo Assassina, albo Call of Duty. Zresztą sam do tej pory mam Nokię, która takie produkcje obsługuje i kurczę, lubię sobie do nich wrócić raz na jakiś czas. Dajmy na to, pamiętam jak na swoim Samsungu, bodajże J siedemset, sporo grałem w Gothic trzy The Beginning, poza tym Elastomania, wiele wersji, no i takie perełki jak New York Knights też było grane, więc tych gier było mnóstwo i faktycznie nawet na takim malutkim ekranie sterując klawiszami można było się w nich zatopić. Ale wróćmy do meritum. Oczywiście w sklepach Play jest mnóstwo gier przeciętnych, słabych, nijakich, nastawionych na mikropłatności, ale są też gry dobre, dla których tworzy się takie rzeczy jak to. Użytkownikiem R O G Phone'a, konkretniej drugiej wersji, byłem przez dwa lata. Fantastyczny smartfon jako taki kombajn z dużą baterią. Nie będę jednak wchodził tutaj w rolę osoby oceniającej smartfony, to nie moja działka. Wiem natomiast jako były użytkownik, że taki smartfon ma realne atrybuty, aby grało się na nim przyjemniej. AirTriggery dostępne na górze, żeby sobie je zbindować, port od boku do ładowania. Podczas rozgrywki wertykalnej nic nam tutaj nie przeszkadza, nie koliduje podczas trzymania naszego smartfona. No i jack też w części smartfonów aktualnie niespotykany, bateria, głośniki, na tym może grać się dobrze, ale w sumie to aktualnie każdy smartfon może być gamingowy. Nie musimy przecież każdorazowo decydować się na smartfona piekielnie wydajnego, ale na przykład odstającego od innych flagowców aparatem. Nie musimy też wybierać smartfona przekombinowanego w designie. Zresztą aktualnie wcale nie musimy kupować flagowca pod grę, nie musimy w niego inwestować tony pieniędzy, ponieważ można kupić smartfona znacznie tańszego, na którym i tak gry pójdą, a później na przykład dokupić sobie do niego coś takiego. To jest Razer Kishi V dwa, który wylądował na moim smartfonie z Androidem, żadnym gamingowym, od zwykłe Realme, trochę bardziej kolorowe. Jest to kontroler kosztujący trochę, bo ceny wahają się między pięćset a sześćset złotych na moment nagrania tego filmu. Z czasem pewnie będzie tanieć, ponieważ jest to gadżet, jest to atrakcja, która nie każdemu się przydaje. A w pudełku, no tutaj przychodzi właściwie tylko kontroler, do tego naklejki, no i nakładki mające poprawić kompatybilność z case'ami, jeżeli takowych używacie. I w tym miejscu z automatu uczulamy. Inwestując pieniądze w takie akcesorium powinniście koniecznie zwrócić uwagę na specyfikację techniczną, która jest wyszczególniona na stronie producenta. Tam znajdziecie kompatybilne smartfony, a jeżeli wasz smartfon nie jest wskazany, tak jak przykładowo mój Realme, No to wtedy rzućcie okiem na wymiary. Być może właśnie okaże się, że wymiarowo całość pasuje. No i w ten oto sposób mój Realme, który nie jest dostępny na liście, w samego Kishi V dwa mieści się idealnie. Wiele miesięcy temu ogólnie miałem też okazję testować poprzednią wersję tego urządzenia i V dwa jest definitywnie lepsza. Aktualnie jest to sztywny most centralny, dobra stabilność na smartfonie i znacznie przyjemniejszy klik. Zakładając go dostajemy dwie gałki analogowe, przyciski, D-pada, no i zestaw bumperów oraz triggerów na górze. Pod kątem ergonomii w moich rękach praktycznie zero zarzutów, kontroler dobrze leży, trzyma się go pewnie i stabilnie, dostęp do przycisków jest nienaganny w każdym jednym miejscu. W zasadzie nawet przez swoją grubość, zaraz po założeniu na smartfona pozostaje on moim zdaniem wygodniejszy aniżeli, dajmy na to, Joy-Cony w Switchu. Lepiej to wszystko wypełnia dłoń i lepiej to się trzyma, więc jeżeli zależało Wam na troszkę wyższej wygodzie, może to być dla Was jakiś atut, no bo wiadomo, jeżeli zależy Wam na ekskluzywach, to i tak Switch będzie sto, dwieście, trzysta razy lepszy. Od spodu w Kishi V dwa, czyli przeważnie tam, gdzie smartfon ma głośniki, zauważycie dwa otwory, które mają po pierwsze zniwelować blokowanie audio, o ile używacie głośników, oraz lekko skierować je do naszego ucha. Są tu też dodatkowe przyciski, a wśród nich ten odpowiedzialny za Nexusa. I zapytacie, czym jest Nexus? Otóż jest to taka aplikacja, którą za chwilkę Wam pokażę. I na tej aplikacji możecie rzucić okiem na to, jakie są kompatybilne gry, jakie są kompatybilne platformy nawet, a poza tym sprawdzić, czy gry, które macie już na smartfonie, będą z Kishi współpracować, no i jeżeli zajdzie taka potrzeba, to również na Nexusie Kishi troszkę zaprogramujecie. I skoro Nexusa mamy już załatwionego, to tutaj dochodzimy do obszaru, gdzie mobilny gaming mocno się zmienił w ostatnich latach. To już nie jest wyłącznie klikanie autoplay w chińskich lub koreańskich grach. Wszystkiemu winny jest gaming w chmurze oraz streamingowy, gdzie taki sprzęt po prostu zmienia się w pełnoprawną przenośną konsolę na pełnoprawne pecetowe lub konsolowe tytuły. GeForce Now to pierwsze, o czym można pomyśleć, chociaż wiadomo, darmowy użytkownik ma pewne ograniczenia związane chociażby z kolejkami. Jest też Game Pass Ultimate, dzięki czemu możemy na smartfonie pograć w chmurze. No i przykładowo taki Steam Link, z którego korzystałem prywatnie, bo mam tam obszerną listę gier. Oczywiście Steam Link działa na takiej zasadzie, że całość odpalamy sobie na komputerze i później jest ona streamowana de facto na naszego smartfona, ale działa i daje sporo radości. W zasadzie w takiej kombinacji naszym jedynym większym ograniczeniem może być dostęp do szybkiego internetu. Tylko tyle i aż tyle. No ale jeżeli mamy już dostęp do odpowiednio szybkiego internetu, no to wówczas takie kombo złożone ze smartfona i kontrolera okazuje się być rozwiązaniem dobrym, chociaż dobrym to mało powiedziane. Jest wygodne, efektywne i generalnie serwuje nam wszystko to, czego można oczekiwać po handheldzie. Z jednej strony ekran smartfona w centrum, który z założenia raczej nie będzie najgorszy, z drugiej fizyczne przyciski, które nie wchodzą na obraz. Dzięki temu rozgrywkę możemy obserwować w pełnym wymiarze, bez poczucia, że coś zasłaniamy palcami, zresztą sterowanie też jest znacznie wygodniejsze. I wiem, że prawdopodobnie na niektórych ujęciach z Fortnite'a będzie widoczne, że nie do końca dobrze mi się gra analogami, ale musieliśmy wybaczyć, shootery nigdy nie były moją mocną stroną na padzie, no ale jakieś bijatyki, R P G, przygodówki, zręcznościówki, gry akcji z takim kontrolerem zyskują naprawdę bardzo dużo smaku i po jego zdjęciu kompletnie nie chcę wracać się do zabawy bezpośrednio na ekranie.
Przyciski klikają wyraźnie, gałki być może powinny być odrobinkę większe, ale mają przyjemny skok i nie wyłapałem dryfowania przy dłuższych testach, a zaznaczam, że nosiłem ten kontroler w plecaku, gdzie gałki mogły być odrobinę szarpane. Triggery, bumpery i dodatkowe przyciski na górze do zbindowania bez zarzutu. Tworzy nam się zatem w zasadzie konsola złożona właśnie z takich dwóch elementów, czyli smartfona i w moim wypadku Kishi, bądź też innego kontrolera, bo nie oszukujmy się, Kishi V dwa nie jest tutaj jedynym słusznym rozwiązaniem, a po prostu głównym kompanem dzisiejszego materiału. Poza tym trzeba przyznać, że jest on stosunkowo dopracowany. Równie dobrze jednak, jeżeli rozglądaliście się za takim akcesorium, które pozwoli Wam niejako przekształcić smartfona w konsolę, no to wtedy zawsze można sięgnąć po rozwiązania większe, które pozwalają smartfona przyczepić od góry, a całość od spodu przypomina pada. Można też kupić nakładki od boku na jedną stronę i wtedy mieć ograniczone sterowanie, ale też obecne fizycznie i tak dalej, i tak dalej. Z mojej perspektywy to jest o tyle wygodne, czy to pierwsza, czy druga wersja, że wpisują się w bryłę smartfona i tworzą nam właśnie takiego typowego handheldzika. Później całość sobie ściągamy, staje się niezwykle kompaktowa, wkładamy do plecaka i możemy przenosić. Trochę szkoda, że w Kishi V dwa w zasadzie nie dostajemy żadnego pokrowca, dzięki czemu to wszystko byłoby troszkę lepiej zabezpieczone, a najlepiej gdyby do tego wszystkiego był dorzucony jakiś twardy case. Zapytajcie w ogóle, czy Kishi V dwa się rozładowuje. No nie, poza tym nie jest to też urządzenie, które pozwala Wam wpiąć jacka do słuchawek i niestety to jest moim zdaniem aktualnie wada. Pozwala wyłącznie ładować smartfona w trakcie zabawy i ten przewód faktycznie jakoś mocno nie przeszkadza, chociaż zauważyłem znaczący spadek intensywności ładowania na Realme względem podpięcia bezpośredniego na oryginalnej kostce. Natomiast abstrahując już od Kishi V dwa, bo swoje pięć minut w dzisiejszym materiale miały, czy granie na smartfonie wciąż należałoby marginalizować, a może jednak jest dosyć ciekawą opcją? Moim zdaniem definitywnie ciekawą jest. Wystarczy zaopatrzyć się w odpowiednie usługi chmurowe, aby nie musieć męczyć się na nędznych, automatycznych mobilkach pay to win, które tak mocno zakrzywiają rzeczywistość, i skorzystać z pełnoprawnych tytułów pecetowych oraz konsolowych gdzieś na wyjeździe. Nie będzie to co prawda ten sam feeling co na Steam Decku bądź też Switchu, który pod tym względem w ogóle jest wyjątkowy, ale potencjał na sporadyczny, chociaż nawet i częstszy mobilny gaming w takim komplecie drzemie. Pamiętajmy, że każdy z nas ma smartfona, więc można z niego skorzystać, wystarczy dokupić sobie jakiś kontroler, do tego usługę w formie cloud gamingu i mamy nasze ulubione gry tak naprawdę pod ręką. Jedyne, o co musimy się martwić, to akumulator, żeby go ładować, no a poza tym dostęp do w miarę szybkiego internetu. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak zapatrujecie się aktualnie na gaming na smartfonie. Czy przekonaliście się do niego, a może stronicie od grania na swoim kieszonkowym potworku? Jeżeli wykorzystujecie jakieś usługi cloud gaming, czy korzystacie z nich na smartfonie, dajcie koniecznie znać, jestem niezwykle ciekaw. Ja natomiast żegnam się z Wami, z Kishim prawdopodobnie jeszcze trochę się nie rozstanę, bo jest to ciekawa zabawka, to jest gadżet, pamiętajmy, że to jest gadżet, to nie jest rzecz priorytetowa, natomiast z pewnością jest to coś, co po założeniu do smartfona przez jakiś czas da nam mnóstwo, ale to mnóstwo zabawy. Do usłyszenia następnym razem, cześć!